Wydawałoby się, że już wiemy wszystko na temat zdobycia tego miasta, tymczasem udało się panu stworzyć całkiem pokaźne dzieło.
O, te, też bardzo się cieszę, że udało mi się stworzyć to, tą pracę takim e, czymś nowym, czym podczas badań się natknąłem, były te materiały rosyjskojęzyczne, kiedy przygotowywałem pracę dyplomową obronioną w dwa tysiące osiemnastym roku. To było coś nowego w tym temacie i postarałem się pogłębić te badania i rozszerzyć też ba- przez to bazę źródłową. Zasoby, że tak powiem, internetowe, archiwalne się okazały w tym bardzo pomocne. I choćby to taki szczegół, to że tak naprawdę trzydziesta druga Dywizja Kawalerii nie miała tego dodatku gwardyjska, wydaje się, że jest też jakimś małym, nowym odkryciem w tym względzie, ponieważ w literaturze polskojęzycznej ona wcześniej funkcjonowała z tym dopiskiem gwardyjska. Taki mały element, a więcej ich jest pewnie zawartych w książce.
Pewnie wiele elementów nowych zostało odkrytych, tego się pewnie dowiemy czytając książkę. Natomiast czy jest jeszcze jakaś furtka, jest jeszcze coś niezbadanego?
Furtek moim zdaniem jest bardzo wiele. Mam nadzieję, że ta książka będzie czym, takim bodźcem, który będzie pobudzać środowisko osób zainteresowanych Szczecinkiem i również je poszerzy, gdyż no, każda kolejna praca będzie nas przybliżać do jak najlepszego poznania tych walk i poznania przeszłości. To jest To jest pewien etap na poznawaniu i mam nadzieję, że w pewien sposób się do tego dołożyłem i też mam wielką nadzieję, że inne osoby też będą się do tego dokładać.
A czy fakt, że walki o Szczecinek no nie były jakoś przesadnie e, ciężkimi walkami, nie były też przesadnie znanymi e, i nie były też takimi, które interesują dużą e, część badaczy, jak również zwykłych e, miłośników historii. Czy to utrudniało szukanie dodatkowych źródeł, pracę na źródłach, czy wręcz przeciwnie, właśnie przez to, że jest tak słabo odkryte, no dało pewne możliwości?
Znaczy to dało możliwości, gdyż no jakby można wejść, jak moim zdaniem to nie jest do końca sprawiedliwe, jeśli bym określił siebie pionierem, gdyż inne osoby też wchodziły w ten temat, jednak to daje możliwości, że można dużo tych materiałów wyłapać, ale też to jest w pewien sposób minus, ponieważ jeśli jest dużo badaczy danego tematu, to ileś wątków już jest wyłapanych i można się szczególnie ukierunkować, więc im więcej, że tak powiem, badaczy, tym lepiej. A też przyznam, że to bardzo był przyjemny Sposób też z mojej strony nauki, poznawanie tego i jakby pod kierunkiem pracowników naukowych to było, że tak powiem, pierwsze takie poważne moje spotkanie z profesjonalną nauką pod tym względem.
Mhm. A ja bym chciał przy okazji, korzystając właśnie z tej możliwości, zapytać historyka, jak ocenia, nazwijmy to oficjalnie, przybycie Armii Czerwonej tu na Trzesiecko, no bo jesteśmy świeżo po siedemdziesiątej siódmej rocznicy pojawienia się Armii Czerwonej tutaj w naszej miejscowości. To było zdobycie, to było wyzwolenie, no bo w różnych źródłach różnie to jest opisywane.
Znaczy w przypadku tego wydarzenia moim zdaniem definitywnie nie można mówić o wyzwoleniu. Z, prost, tak, z prostej przyczyny Armia Czerwona zdobyła niemieckie miasto, które trafiło w e, obszar terytorialny Rzeczpospolitej, więc tutaj no, nie można mówić w żadnym wypadku o wyzwoleniu. Też sama działalność czerwonoarmistów na obszarze Szczecinka, no nie, nie można ich określić jako wyzwolicieli ze względu na e, to, jak odczuła tu tamtejsza ludność cywilna. I też jeszcze tak do, myśl do poprzedniego pytania, ciekawym jest to, jak te walki w sumie się odbyły, odbiły po, po stronie sowieckiej, to, że się pojawiły w e, wspomnieniach Rokossowskiego, czy choćby ten rozkaz, który dzisiaj, e, zapytanie, które dzisiaj prezentowałem e, od samego towarzysza Stalina, że się interesował tymi walkami. To jest bardzo ciekawy wątek, a no, moim zdaniem definitywnie można mówić w tej kwestii o zdobyciu. Też tak w ramach promocji w, w pewien sposób w książce pochyliłem się nad tym zagadnieniem. Mam nadzieję, że przekonałem czytelników do swojego stanowiska.
To jeszcze pomalutku zmierzając do końca. Siłą rzeczy aktualnie interesuje nas to, jak Rosjanie na polu walki się zachowują, jak oni właśnie zachowywali się tutaj, gdy przybyli w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.
Natknąłem się na informacje o grabieżach czy też gwałtach. Można tutaj poza źródłami, że tak powiem, dotyczącymi miasta też przekładać sytuację z innych miejscowości, jak Armia Czerwona tam wchodziła. No, to są po prostu wprost no, tragiczne wydarzenia, które wywołają na dobrą sprawę pomstę do nieba. Niestety z tego co wiemy, no, ten żołnierz się nie do końca zmienił przez te wszystkie lata, biorąc pod uwagę to, co się dzieje na Ukrainie.
No to jeszcze ostatnie pytanie. Dzieje pojawienia się Rosjan w Szczecinku wydane już na papierze. Co więc dalej?
No, mam nadzieję, że teraz uda mi się przygotować rozprawę doktorską. Oczywiście mam nadzieję, że sytuacja na wschodzie nie skomplikuje moich badań, jednak to oczywiście to jest mały problem w porównaniu do tej tragedii. Tak, no mam nadzieję się dalej rozwijać jako młody badacz i też e, mam nadzieję, że to nie jest moje ostatnie spotkanie z historią Szczecinka.